Jest środa, 5 lutego, minęła godzina 21:40. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Maria Zwierzyńska, pora na losowania. Okazja na piątkę będzie za chwilę w losowaniu Mini Lotto. Ze wszystkich gier totalizatora sportowego to właśnie w tej najłatwiej o wygraną. W styczniu w losowaniach Mini Lotto padły aż 32 piątki, w tym jedna zawarta na zakład online, warta prawie 400 tysięcy złotych. Mini Lotto to również najtańsza ze wszystkich gier. Zakład z typowaniem 5 liczb kosztuje tylko złotówkę i 50 groszy. Zakład Lotto z typowaniem 6 liczb kosztuje 3 zł, a w jutrzejszym losowaniu Lotto trafienie tych 6 liczb może dać nawet 4 miliony złotych. Do zakładu Lotto warto dopłacić złotówkę i zagrać o 1 000 000 złotych w Lotto Plus. Powodzenia! Do piątku wszystkie wygrane w Multi Multi, Multi Multi Plus przy typowaniu 8 liczb są większe aż o 50% przy niezmienionej cenie zakładu. Do wygrania jest nawet 1 950 000 złotych. Zapraszam na Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, następuje zwolnienie blokady i losujemy 20 liczb. A wylosowane zostały następujące liczby: 15, 62, 78, 48, 79, 72, 37, 22, 71, 9, 65, 70, 51, 59, 73, 38, 49, 54, 56 i liczba 69. Ta liczba jest plusem. Miło mi poinformować, że we wczorajszym losowaniu Mini Lotto w Siemiatyczach padła wygrana pierwszego stopnia, warta ponad 312 tysięcy złotych. Gratuluję i zapraszam na dzisiejsze losowanie.
W kasecie maszyny losującej znajdują się 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i losujemy 5 liczb. Oto wylosowane liczby. 23, 13, 25, 22, 19. Aktywacja numeru Super Szansy kosztuje tylko 2 zł i daje szansę na wygranie 2 milionów złotych. Wystarczy tylko trafić wszystkie cyfry w aktywowanym numerze Super Szansy. Takie 7 cyfr padło w drugim dziś losowaniu tej gry. 1, 1, 9, 5, 2, 6, 8. Gratuluję wygranych i zachęcam do gry w Super Szansę już jutro. Żeby w kaskadzie wygrać 250 tysięcy złotych, trzeba wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów 12 liczb na swoim losie. Losujmy. W kasecie maszyny losującej znajdują się 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i losujemy 12 liczb. A wylosowane liczby to 2, 16, 7, 8, 13, 5, 23, 20, 10, 3, 21, 14. W piątek wieczorem w Helsinkach odbędzie się losowanie Eurojackpot. Już dziś zachęcam Państwa do wzięcia w nim udziału i gry o 385 milionów złotych. Wystarczy wytypować 5 liczb z 50 oraz 2 z 10. Życzę Państwu szczęśliwych typowań i wysokich wygranych. A w Ekstrapensji do wygrania jest pensja na najbliższe 20 lat. W zależności od stawki w grze może być warta nawet 50 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc właśnie przez 20 lat. Zapraszam na losowanie Ekstrapensji. W kasetach maszyny losującej znajduje się 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie.
Wylosowane zostały liczby 9, 11, 29, 5, 4. A ostatnią wylosowaną liczbą ekstra pensji jest liczba 4. We wczorajszym losowaniu ekstra premii w Pyskowicach padła wygrana warta 100 tysięcy złotych wypłacanych od razu. Gratuluję i zapraszam na ekstra premię. W kasetach maszyny losującej znajduje się 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. 17, 13, 29, 18, 20. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstra premii jest liczba 1. Informacje o wygranych znajdą Państwo na stronie internetowej lotto.pl. Na tej stronie przeczytają też Państwo o nowej grze w rodzinie Lotto Szybkie 600. W tej grze czeka na Państwa 600 zł wypłacanych co tydzień przez rok. Wieczorne Studio Lotto dobiega końca, natomiast w jutrzejszym popołudniowym Studiu Lotto spotka się z Państwem Renata Molenda. Dobranoc.
Skreślam cyferek kilka, dwójkę płacę, mija chwilka i wygrywam szybkie 600, no bo jak się gra, się ma.
Szybkie 600. Co 4 minuty masz szansę na wygraną. 600 zł tygodniowo przez cały rok. Graj w punktach Lotto.
5000 miesięcznie przez 20 lat.
Tak, co miesiąc.
I co ja zrobię z takimi pieniędzmi?
Poleci pan na wczasy.
Ja nie lubię latać.
Zmieni samochód?
Nie mam prawa jazdy.
Kupi pan coś żonie?
Nie mam żony.
No to niech się pan ożeni.
Ekstra pensja 5000 zł miesięcznie przez 20 lat. Graj w punktach Lotto.
Piękny jest świat.
Kiedy masz 20 lat ekstra pensji.
Wygrałem!
Witamy w świecie Eurojackpot.
Marzę o kosmicznych wakacjach.
W hotelu? Z widokiem na ziemię? Z ukochaną.
Marzenia spełniają się bardziej.
Dzień dobry. Chciałem panu podziękować.
Ale za co?
Za to, że pan gra. Grając w Lotto, wspieramy polski sport.
A mogę prosić o autograf?
Pewnie.
Lotto. Gramy dla sportu i kultury.
Ekstra pensja aż 5000 zł i to co miesiąc?
Tak, proszę pani, 5000 co miesiąc. I tak przez 20 lat.
Chce pan powiedzieć, że nie będę musiała nic robić?
Nie no, tak zupełnie nic to nie. Zakupy, wyjazdy do spa, podróże. Zapewniam, że nie będzie się pani nudzić.
No, rzeczywiście dojdzie mi sporo obowiązków.
Ekstra pensja. 5000 zł miesięcznie przez 20 lat. Graj w punktach Lotto.
Piękny jest świat, kiedy masz 20 lat. Ekstra pensji.